Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, niedziela po uroczystości Trzech Króli jest niedzielą Chrztu Pańskiego. I ona oficjalnie, tak kościelnie, liturgicznie kończy okres Bożego Narodzenia. Niedziela ta rozpoczyna nasze przyglądanie się Jezusowi, który zaczyna chodzić po palestyńskiej ziemi, po ziemi świętej i głosić Słowo Boże. Dzisiaj słyszymy opis tego właśnie chrztu, który miał Pan Jezus w rzece Jordan. Pan Jezus przychodzi do Jana Chrzciciela, wchodzi do wody, jest ochrzczony. Nie potrzebował tego chrztu, ponieważ sam będzie chrzcił Duchem Świętym, jak zapowiedział święty Jan Chrzciciel. Ale Pan Jezus wchodzi do wody po to, ażeby, jak mówi jeden z tekstów starożytnych, ażeby uświęcić wody Jordanu. Te wody Jordanu są zapowiedzią wody, która nas obmyje z naszych grzechów. I oto dzisiejsza niedziela, dzisiejsza uroczystość, dzisiejsze piękne wydarzenie o Jezusie z nad Jordanu przypomina nam nasz chrzest. Ta dzisiejsza niedziela zaprasza nas do tego, żebyśmy uświadomili sobie, że do naszego życia przyszedł Pan Jezus, że zanurzyliśmy się w Jego wodzie, w Jego łasce. Dobrze jest sobie uświadomić, że słowo polskie chrzest pochodzi od, od Chrystus, od słowa Chrystus, ale po łacinie chrzest znaczy baptizo i dokładnie znaczy zanurzyć, zanurzam, baptizo, zanurzam. Chrzest jest zanurzeniem w życiu Pana Jezusa, bracia i siostry. To nie jest tylko obmycie nas z naszych grzechów, z grzechu pierworodnego. To jest zanurzenie w życiu Jezusa Chrystusa. Dzisiejsza niedziela zaprasza nas do tego, żebyśmy sobie właśnie to uświadomili, że zostaliśmy zanurzeni w życiu Jezusa Chrystusa i że Jezus się zanurzył w nasze życie. Ktoś powiedział, że zanurzony Pan Jezus w wodach Jordanu zanurzył się w tych wszystkich grzechach, które pływały w rzece wtedy, kiedy ludzie wchodzili do tej, do tej rzeki. Jezus zanurzył się też w nasze życie, zanurza się w naszą codzienność. Musimy tego być świadomi. On chce być z nami. On idzie z nami, kroczy z nami, nawet wtedy, kiedy sobie tego nie uświadamiamy, kiedy nawet lekceważymy Go w naszym życiu. I to jest zaproszenie do tego, żebyśmy sobie to uświadomili i żebyśmy się w Nim zanurzali, żebyśmy w Nim byli chrzczeni. Amen.